Cześć! Tu Gosia, Kreatywne Paluszki. Witam Was na okienkowym kanale. Od dziś będę Wam w tym miejscu pokazywać, jak wykorzystać rzeczy ze sklepu Przez Okienko do skrapowych prac. Z uwagi, że niedługo święto wszystkich babci i dziadków, zrobimy od podstaw proste pudełko na słodkie babeczki. Oglądajcie! Pracę rozpoczynamy od odpowiedniego zbigowania podstawy pudełka. Papier o wymiarach trzydzieści na trzydzieści centymetrów bigujemy na wartości dwa i siedem ósmych cala z każdej strony. Jeżeli macie bigownicę w centymetrach, to nie przekroczcie wartości siedem i trzy dziesiąte. Następnie arkusze o wymiarach dwadzieścia i pół na dwadzieścia i pół oraz dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów bigujemy z każdej strony na wartości jednego cala, czyli dwa i pół centymetra. Pamiętajcie, by nie dociskać papieru z całej siły. Lepiej przejechać kością kilkukrotnie, niż raz mocno i przeciąć papier. Wszystkie zbigowane krawędzie zaginamy. Możecie wspomóc się kością bądź linijką.
Z arkusza dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów wykonamy mocowanie do środka pudełka. W tym celu musimy wyznaczyć sobie cztery równe kwadraty i ich środki. Jak widzicie, na wewnętrznej stronie zaznaczam ołówkiem przekątne i środek każdego pola. W każdym z kwadratów wytniemy okręgi o średnicy odpowiadającej foremkom na muffinki. Koło możecie narysować cyrklem, od czegoś odrysować. Ja użyję wykrojnika. Pora pomału składać pudełeczko, ale zanim to zrobimy, nacinamy papier. Aby ułatwić sobie równe złożenie i sklejenie, odcinamy pod skosem kawałki papieru z każdej strony. Czynność tą powtarzamy na wszystkich elementach. Uważajcie, by nie naciąć papieru zbyt głęboko. Linia bigowania to nasza granica. Klejenie zaczynamy od wieczka. Wykorzystamy arkusz papieru skrapowego numer dziesięć z kolekcji Wiosenny Czar od Przez Okienko. Wcześniej docięłam odpowiednie wielkości. Boki to piętnaście na dwa centymetry, zaś środek piętnaście na piętnaście centymetrów. Każdy kawałek dokładnie smarujemy klejem. Moje wieczko będzie różowe. Wy możecie zrobić je w innym kolorze. W przezokienkowym sklepie na pewno znajdziecie papier skrapowy, który bardzo Wam się spodoba.
Teraz pora na sklejenie góry pudełka. Po kolei smarujemy dokładnie krawędź i chwilę przytrzymujemy. Nie spieszcie się. Zwróćcie uwagę, żeby równo skleić ze sobą wszystkie części. Góra zrobiona. Pora na dół. Arkusz trzydzieści na trzydzieści centymetrów będzie spodem naszego pudełka. Okleimy go papierem skrapowym numer siedem z kolekcji Wiosenny Czar od Przez Okienko. Docięte fragmenty są o pół milimetra mniejsze od naszych ścianek. Papier przyklejony, więc analogicznie jak z wieczkiem łączymy odpowiednie krawędzie. Po paru chwilach podstawa naszego słodkiego prezentu jest gotowa.
Żeby babeczki nie latały po pudełku, musimy skleić i zamocować wypełnienie. Smarujemy krawędzie i przytrzymujemy. Oczywiście nasze pudełko mogłoby obyć się bez tego elementu, jednak każda szanująca się cukiernia używa właśnie takich wypełnień. A przecież nasze muffinki będą najwspanialsze na świecie. Gotowe mocowanie powolutku wkładamy do pudełka. Pasuje jak ulał. Pora przyozdobić nasz podarek. Na początku napis. Mocujemy go za pomocą grubszej taśmy dwustronnej. Możecie również użyć ścinków birmaty czy pozostałości po tekturkach. Teraz materiałowe kwiaty. Ja mocuję je za pomocą kleju na gorąco. Oczywiście możecie użyć kwiatów z foamiranu czy papieru. To jest już Wasza decyzja. Oczywiście kwiaty potrzebują liści. Posłużę się gotowymi elementami, które wycięłam z arkusza dodatków z kolekcji Wiosenny Czar. Przytwierdzam je klejem introligatorskim. Listki wycięte z gotowych arkuszy to dobre rozwiązanie. Kolorystycznie pasują do kolekcji papierów i wyglądają prawie jak żywe. W naszej kompozycji miejsce znajdzie również satynowa fioletowa wstążka. Związujemy ją na kokardę i mocujemy gorącym klejem w odpowiednim miejscu.
Nie byłabym sobą, gdybym nie dodała jeszcze trochę kwiatów. Wypełniam luki jaśniejszymi i mniejszymi kwiatuszkami. Aby zatrzeć granice pomiędzy kwiatami a napisem, wkleję jeszcze dwa listki. Ułożyłam sobie tekturki w odpowiednich miejscach. W tej pracy wykorzystuję ich dwa rodzaje, gałązkę trzy i pięć listków. W opisie filmu macie oczywiście link do wszystkich okienkowych materiałów. Tekturki gałązki to hit sprzedażowy zeszłego roku. Ja wcale się temu nie dziwię, bo są naprawdę śliczne i można je wykorzystać do wielu prac. Jeszcze biały sznurek. Z niego również wiążę małe kokardeczki. Biel rozjaśni nieco pracę, a wąski sznurek doda letkości.
To już koniec. Nasze pudełko gotowe. Wystarczy upiec smakowite babeczki i pędzić do babci i dziadka. Pamiętajcie, jeśli spodobał się Wam nasz film, to dajcie nam łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Pa, pa, pa!